No.
Także cześć, witajcie wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam w serii Bracia na Polskiej Farmie w 61. bodajże odcinku. Na początku tego materiału standardowo proszę o zostawienie łapki w górę po dzisiejszym oczywiście nowym odcinkiem. Nie zapomnijcie także o subskrypcji na kanale, bo lecimy po 40 tysięcy subskrypcji. Daj suba, daj łapkę w górę i napisz komentarz z hashtagiem. Hashtagiem dzisiejszego filmu niech będzie hashtag pokrywa. A ja ci oczywiście przypnę serduszko i także zapraszam do grupy na Facebooku, jeżeli kogoś tam jeszcze nie ma, to zachęcam oczywiście do dołączenia, a link macie w opisie. W dzisiejszym filmie, widzowie, jest oczywiście taka akcja, że jedziemy naszą sieczkarnią, znaczy się jedziemy, no odcinek nie będzie taki, widzowie, że będziemy jechać oczywiście sieczkarnią na kołach, bo jest to, widzowie, zbyt daleko, aby po prostu to zrobić. Ale co, widzowie, robimy dzisiaj z tą sieczkarnią? Robimy taką akcję, że dzisiaj sieczkarnię zawozimy do starego SKR-u, dokładnie tak, do starego SKR-u, który jest oczywiście czynny. Jedziemy, widzowie, tam, bo tam, jak dobrze wiecie, będzie oczywiście header. Będzie oczywiście, widzowie, header, jak i wyremontujemy, będziemy, widzowie, remontować w starym SKR-ze naszą sieczkarnię. Dokładnie tak, jest tam, widzowie, kilkunastu, widzowie, mechaników, którzy się głównie znają i oczywiście robią takie sieczkarnie, kombajny, bizony, ciągniki, takie, wiecie, te starsze Ursusy. Tak więc oni najprawdopodobniej się znają oczywiście na budowie oto tej sieczkarni, bo jak samo dobrze wiecie, oczywiście, widzowie, to jest polska sieczkarnia, tak więc, widzowie, jak najwięcej takich dużo występowało oczywiście w takich naszych starych PGR-ach, także oni będą, widzowie, mieli żadnego problemu, żeby oczywiście wyremontować oto taką sieczkarnię. Tak więc w dzisiejszym odcinku będziemy oczywiście jechali do starego SKR-u, oddać oczywiście naszą sieczkarnię w ręce oczywiście tych mechaników PGR-owskich, którzy oczywiście, widzowie, wyremontują naszą sieczkarnię w kolejnych odcinkach. Więc to jest sobie plan na dzisiejszy odcinek, że jedziemy do starego SKR-u, a w międzyczasie co ja myślę porobić, to chyba przy gospodarstwie tak naprawdę nic, bo w pole ogólnie, widzowie, nie mam zamiaru jeszcze dzisiaj jechać. To prawdopodobnie może pojedziemy w kolejnym odcinku. W sumie nie wiem, bo i tak mam w sumie ogólnie, widzowie, zaplanowane teraz 3 kolejne odcinki, także wiem w sumie ogólnie co ogólnie mamy tego nagrywać, więc prawdopodobnie w kolejnym odcinku sobie może pojedziemy, jak będzie ogólnie czas. Ale kolejny odcinek jest ogólnie bardzo też fajny, bo będzie ogólnie, widzowie, dużo z udziałem Indora. Z tego co ja wiem, to ogólnie ma, widzowie, jechać po kupno ciągnika, a do kogo pojedzie po kupno do ciągnika, to sami ogólnie będziecie wiedzieć dopiero już w kolejnym odcinku. Więc tak, ja na pewno będę musiał, widzowie, coś sobie załatwić, czyli prawdopodobnie będę musiał sobie, widzowie, załatwić od Krzysztofa lawetę, dokładnie tak, bo jak dobrze wiecie, ja tym nie pojadę, widzowie, na kołach do sieczkarni, widzowie, bo to jest problematyczne, bo ogólnie, widzowie, to nie jest dosyć blisko, więc tak jak mówię, na kołach tym nie pojadę, bo jest, widzowie, za duże ryzyko na wiele mandatów, jak dobrze wiecie, trzeba mieć po prostu, no, na chyba inne ogólnie prawo jazdy, jeśli chodzi o sieczkarnię, o ten kombajn, tak więc dlatego szybko nie ogarnę, ale witam bardzo serdecznie sąsiada.
Co robi tam? E.
Witam.
<laughs> No siema, co tam u ciebie słychać?
Ręka, Ryśka. Co tam?
Po wczorajszym, pamiętasz?
Ja jadę ze sieczkarnią dzisiaj do remontu.
A co mnie to interesuje, gdzie ty będziesz? Ty tak mam powiedzieć ten zawału dostałem, nie pamiętasz?
No to ja wiem, że dostaję zawału, że na widok tego John Deere'a. A co ty, wiesz, ze szpitala wszystko okej?
No to fajnie.
Bo ja wtedy na karetkę zadzwoniłem, karetka przyjechała.
No, wszystko okej, powiem ci, wszystko elegancko mi zrobili, wszystko normalnie. Wypis dostałem normalnie, kapitalnie wypisałem się i co powiem ci, no i na razie lekarz mi kazał leżeć kapitalnie na łóżku, w wersalce i odpoczywać.
No. No ale to właśnie, on ci kazał leżeć na łóżku, a ty kurwa normalnie sobie chodzisz po wiosce. No to jak ci kazał leżeć na łóżku, kurwa, jak ty nie przestrzegasz tych zasad.
Słuchaj, szczepili mi żelastwo kapitalnie można powiedzieć, w ciało. Kapitalnie taki zabieg, można powiedzieć, i kazał mi leżeć na razie tydzień czasu i na razie ci nic nie pomogę na gospodarstwie. Na razie może syn ci pomoże mój, to nie wiem. Krystek. A co?
Ale słuchaj, mi tu nie trzeba tego, mi tu nie trzeba pomagać przy gospodarstwie, ja sobie wszystko daję radę, tylko powiedz mi tak, czy załatwisz mi od Krzysztofa lawetę, bo ja muszę dzisiaj sieczkarnię zapakować.
O kurde. Właśnie, że on dzisiaj chyba w domu jest.
Tak? To weź mi załatw sieczkarnię, znaczy się tę lewetę, przyjechałbyś tutaj lewetę, my sobie zapakowalibyśmy.
I się coś daje. Właśnie, że nie mogę jeździć.
Co?
Tylko ledwo co autem przyjechałem z synem. On jechał autem. Ja nie mogę jeździć autem na razie.
On?
No on mówi, że na razie nie mogę jeździć. Tydzień czasu muszę odpocząć.
Kurwa, to słuchaj, bo jest taka właśnie sprawa, że mi trzeba tą lawetę.
To nie możesz pójść na nogach, to ile jest kurwa kawałek? Się zapytać go.
Ale mi trzeba ją załatwić, ty musisz pogadać z Krzysztofem o tym.
A czego ja za każdym razem muszę załatwić? Ty miałeś zanieść mu kury.
No bo ja nie mogę załatwić, bo wiesz, bo on mi jej nie pożyczy, bo przecież on ostatnio na mnie gadał takie głupoty, że jestem złodziejem, taki, taki, także wiesz, on mi niego nie pożyczy, nie?
Ale nie taka sprawa, ale musisz coś zanieść mu.
Co muszę zanieść?
Worek z kurami.
Jaki kurwa, ale co ja mam mu zanieść?
No bo on towar chciał w tym.
Co chciał?
Towar chciał. Towar.
Jaki towar?
Pieniądze. No towar musisz jakiś dać, bo to on lewetę ci da. Wtedy mi mówi, że za darmo ci da.
No co ja takiego mam? Ja mogę mu zafundować jajka, mam tyle o jajek.
Nic nie masz? Jajka. No to ma swoje, ma kury tam, to nie wiem.
Kurwa, w sumie właśnie ma swoje kury. Powiem ci sąsiad, że ja nic nie mam do zaoferowania, jestem biedny, co ja mogę mu dać?
Nie masz nic.
Jak ja nic nie mam. Z maszy mu nic nie mogę dać, bo ja wszystko użytkuję, to co ja mogę mu dać?
Nie masz nic?
Żurawia mogę mu dać jak chcę, razem z tym fundamentem.
Nie wiem. To nie wiem, to się dogadał z nim, nie wiem.
Ja się dogadam, ale to weź ty pogadaj z nim, bo to ja, to co ja mogę się dogadać? Jak ja nic nie wiem, co ja mu mogę dać. Ja mu mogę dać, o, ja mu mogę dać jawkę, bo nic mi nie potrzebna.
Ja wasze interesy.
O, tutaj stoi stoi na gruzie.
O, worek ten możesz dać. Ze zbożem. Bo zboża nie ma, o, słuchaj, on zboża nie ma, ja ci powiem, co potrzebuję.
O, zboża, jak ja nie mam zboża, to skąd mam tam zboże dać?
O, masz worek. Tu nie ma tym zboża?
Gdzie?
Tu chodź. O, tu nie masz?
A tutaj nie, to jest stary złom zapakowany.
Tego nie masz?
Takie śrubki, nie śrubki.
A, to nie wiem.
To co ja bym może mu, to bym może mu dał.
Co?
No te o śrubki, nie śrubki, tutaj jakieś leżą śrubki takie, to ciężkie ogólnie, z 30 kilo to ma.
On z mechanikiem. O, słuchaj, nie, on potrzebuje, bo mechanikiem jest, to potrzebuje, to może to do czegoś tam zamontuje, do czegoś.
To co, te śrubki mu dać?
No.
Dobra, to co ja to na lewetę zapakuję, to ja pojadę tym, Lublinem.
Ja idę.
To ja idę.
Dobra, ale ja mam z nim gadać, czy jak?
No to normalnie gadam, tam będzie w chłopie jest, bo dzisiaj wolna ma.
Ja pierdolę, coś ty teraz Indor, czego żeś mi wystawił do wiatru?
Na urlopie jest. Słuchaj, na urlopie jest teraz.
Ja się boję, ale czemu żeś mi wystawił do wiatru?
No to co ci zje, czy co?
Dobra, ja pakuję ten worek i jadę do niego w tej chwili. Ja zapytam się, czy lewetę pożyczy mi.
Ja idę spać.
A dzisiaj widzowie ubrałem się kamizelkę, wiecie, bo ogólnie widzowie wieczorem prawdopodobnie będę dopiero wracać z tego, z PGR-u.
A ty słuchaj, ty dasz radę... A gdzie ty jedziesz, remontować to, czy co?
No ja jadę do PGR-u.
A, to dobra, to ja idę.
No to jedź. Ja idę do PGR-u, bo wiesz, bo w PGR-ze prawdopodobnie remontują takie sieczkarnie.
No.
Ogólnie wiesz, tam kombajny wszystko remontują, także budowę takie sieczkarnie mają w malutkim paluszku, nie? Także właśnie pomyślałem, że pójdę do starego PGR-u i mi wyremontują te sieczkarnie. I tam header też kupię. Bo tam wiesz, jakieś prawdopodobnie może stare części będą mieli. Kurwa mać, widzowie, ten cały worek mi się gibi na tej lawecie. Na tej pace.
Ja kupię jeszcze nabytku, słuchaj, nabytku do kupowania potrzebuję. Ale nic, jakie to zobaczysz? Czekaj, czekaj, czekaj.
A, będziesz kupował coś? Ty ogólnie mówisz, że będziesz ciągnik jakiś kupował.
Tak, już plany z gościem się umówiłem. Chyba na jutro? No chyba na jutro się umówiłem. Jak wyzdrowieję. Z jeden dzień to nie wiem.
Dobra, sąsiad, bo ja zajechałem do tego, do Krzysztofika, gdzie on jest?
Nie ma go?
No właśnie, że nie widzę go. Dobra, to postawię widzowie lawetę elegancko swoją. Wyciągnę ten worek.
To może tam gdzieś w chłopie jest, trzeba było w chłopę podawać.
A ja nie będę komuś pukał, ja mu ten worek postawię tutaj przy tym. Ja mu ten worek zostawię pod drzwiami. Może ty byś pogadał z nim czy coś, że ten worek daje z tym.
Ale to... <laughs> Jak? To do ręki do ręki musi być.
To co, będzie? Kurwa, ale tu kluczyków nie ma sąsiad. To jest lipa teraz, ja nie wsiądę do tego Lubina, nie wezmę tego Lubina. Zamykasz wszystko.
Pierdzielisz. To czekaj, może zadzwonię do niego, albo nie wiem. Czekaj.
Ty, sąsiad, co ja mam robić? Weź mi pomóż.
Musi być tam, nie ma go? Nie ma go? Musi być.
No nie ma go, nie ma. Ja tutaj stoję, ale go nie ma, nie? Poczekamy sobie, widzowie. To widzicie, widzowie, stary Zetor. Prawdopodobnie chyba do sprzedaży jest. Albo i nie wiem, ogólnie. Ale widzicie właśnie, widzowie, czeski Zetor oczywiście. Potężny bombowiec. Czekamy, widzowie, na Krzysztofa, może widzowie się za chwilę zjawi, może gdzieś pojechał, kurwa. Wiecie, widzowie, bo ja tak nie wezmę samemu lewetę, bo widzowie nie mogę, nie? Bo wiecie, to nie jest moje, nie? Także co ja będę, widzowie, tutaj komuś brał coś, kradł, nie? Tak, widzowie, wiecie, to nie wypada tak, co nie?
Czego tu szukasz pan?
O, witam, witam serdecznie.
Złodzieju. Dobry, kłania się Krzysztof, mechanik samochodowy.
No to witam, Mietek Gaspar, pan mnie chyba kojarzy, nie?
No, kojarzę cię, że wiem, że ci ten...
No, tutaj z wioski.
No z wioski, ale ja z panem Kosa. Czego pan tu szuka?
Przecież z panem nic nie miałem do czynienia, to o co chodzi jako kosa.
No jak pan lewetę pożyczył ode mnie? Coś pan wiózł.
No ja od pana pożyczałem z tym, z sąsiadem, tym, Indorem.
No i widzę, kurwa, jest powyginane ten. Leweta cała.
To jest powyginana, leweta jest przecież cała, nic się nie stało.
No trochę jest powyginana. Tutaj nie ma się, to się ciężko się rozsuwa, nie wiem, co wisi wozili na tym.
Gdzie? No to proszę pana, to może po prostu swoje stare lata i dlatego to się tak rozsuwa ciężko.
A dobra, a pan to czego szuka?
Ja to przeczytałem z tego, z propozycją.
Jaką?
No, chciałbym pożyczyć lewetę na dzisiejszy odcinek.
No ale jak, za darmo?
No nie, ja w zamian tego worek panu postawię pod drzwiami.
Zamiast tego Lublina, ten co stoi tam, to pana chyba jest.
A to jest pod zastaw czy jak?
Pod zastaw.
Dobra, jeszcze panu dałem tamtego, tam jest 30-kilogramowy.
Słuchaj, słuchaj.
Tam jest 30-kilogramowy worek z tym, tam są te śrubki, nie śrubki, gwoździe takie.
Słuchaj panie. No dobra, to się przyda, bo to mam naprawić auto jakieś klienta, to się przyda.
No, to tam są, tam śruby, nie śruby, śrubki takie o, takie duperele nakrętki.
To. Bo jak pan to zniszczy, to biorę wtedy tego, ten co jest tamten.
No to dobra, to nie ma problemu, nie?
No to może brać pan.
Ja po prostu muszę pożyczyć, bo jeszcze sieczkarnię muszę jechać do remontu, do tego, do SKR-u, do PGR-u.
A, to ja chyba gdzieś kojarzę, bo tam raz byłem. Naprawiałem i jakieś rzecz jedną. U nich byłem, naprawiałem.
No to ja właśnie jadę do tego, do PGR-u, żeby mi naprawili sieczkarnię, nie?
No to nie wiem, czy takie rzeczy naprawią ci tam.
No podobno naprawiają się tym zajmują, no bizony, nie bizony, takie Ursusy, także właśnie jadę do nich, bo oni znają całą konstrukcję ogólnie tej sieczkarni, co nie?
Tylko nie wiem, czy tam klucze są. Kluczy nie ma. To panu masz te klucze, to kurwa.
Dzięki.
Tylko ostrożnie z tym, kurde.
Dobra. To potem.
No.
Dobra, widzowie, udało się widzowie pożyczyć od Krzysztofa, zamykamy sobie drzwi, cofiemy elegancko widzowie do tyłu.
Ty, panie! To nie tylko asfalt. Gdzie ty kurwa worek jest? Oszuście.
No te worek o tutaj stoi. Tu jest.
Gdzie? A, tutaj jest. Dobra, jest. Gdzie zgadza. Dobra.
<laughs> Widzowie, worka nie zauważył. Dobra, widzowie, ja cofię do tyłu i wyjeżdżamy widzowie tą lawetą. Zapakujemy sobie widzowie elegancko sieczkarnię. Sieczkarnię zapakujemy, kurwa, na lawetę i pojedziemy widzowie do PGR. Pokażę wam widzowie ogólnie widzowie, jak wygląda ten PGR. Ogólnie właśnie wam widzowie pokażę, jak ogólnie wygląda ten PGR cały. Wiecie, od tam od środka, jak to wszystko wygląda, wiecie, ta hala, nie hala, ogólnie zobaczycie, nie? To zobaczycie, tam ogólnie widzowie będzie dużo tych mechaników, co nie? Którzy się zajmują tą całą naprawą. Oni ogólnie widzowie zawiozę im, oni tam widzowie elegancko mi naprawią to sieczkarnię, nie? W sumie też, co wiecie, tam jakieś koszty wyjdą, nie? Ale powiem że te koszty, powiem wam, że będą na pewno mniejsze, niż one by były w jakimś zwykłym warsztacie, co nie? Tam wiecie, takim rolniczym, nie? Ale to też nie wiem, widzowie, czy w takim zwykłym warsztacie, wiecie, tam tym rolniczym, tych ciągników rolniczych.
Chyba?
Ty, lawetą widzę, przyjechał mój Krzysztof, wziął moją lawetę.
Ja sobie pożyczyłem, bo jadę do klienta.
Gdzie?
Do klienta jadę, ten załadować.
Ale to kurwa jak, moją lawetą?
Złom! Złom! Muszę załadować złom z samochodu.
Kurwa, ale jak to, ale to...
Karoserię.
Jak to moją lawetą?
Karoserię. A kurwa czyją?
No to mówi, zamianka zrobiliśmy.
No ale to pan musi uważać na pakę, ale to lepiej pan coś pościeli, bo tutaj jest nowa ta wyłożona.
Ja. Mam plantekę taką starą.
Dobra, to gdzie pan tym jedzie?
Skóry. Na Wolę Obrętowską.
Ale po co?
Po auto uszkodzone.
Dobra. To pan jedzie, a pan z tym uważa, nie?
Tylko jaka to załadujesz, bo tylko a to chyba deski jakie podłożę, to do góry można wjechać chyba.
Dobra.
Podjazd zrobię, będzie git.
Ale daję Krzysztof tutaj pojechał tym. Pojechał kurwa z moim Lubinem. Czekajcie, widzowie, ja pakuję sieczkarnię elegancko na lawetę. A ogólnie widzowie, zobaczcie, widzowie, elegancko wszedł nawet. Nawet pasuje w sumie. To się będzie widzowie trzymać elegancko. O, dobra, elegancko. Teraz tak, zamykamy podpory. Powiem wam widzowie, wszystko spoko, fajnie, tylko nie wiem, czy ja tym Lubinem będę był w stanie widzowie tym jechać, bo to nie wiem, czy to nie będzie za ciężki ten kombajn. Ta sieczkarnia, wiecie o tym? Czy czasem nie będzie kurwa mi podnosić przodu za chwilę, ale wszystko się okaże za chwilę. Dobra, jedziemy. Zobaczymy, w jakim my widzowie tempie będziemy się poruszać z tą sieczkarnią. Powiem wam, że tempo jest dosyć optymalne, bo jest kurwa tragiczne, wam powiem. Bo ja jadę widzowie 10 na godzinę, chcę wam powiedzieć. Powiem wam, że naprawdę widzowie poruszam się z optymalną prędkością. 10 km na godzinę. Dobra, wskoczyło nam na 13, 12, 13. No prędkość jest naprawdę widzowie fenomenalna, jest po prostu zadowalająca mnie. Powiem wam, że naprawdę bardzo szybko jadę. Jeszcze nigdy widzowie tak szybko nie jechałem jak 15 na godzinę. No ale wiecie, co się widzowie w sumie nie ma co dziwić, nie? Załadowałem widzowie praktycznie chyba... Kurwa, nie wiem, te komy może ważyć z 3 tony? 4 może? Nie wiem, w sumie możecie napisać w komentarzu, ile tak naprawdę widzowie może ważyć ta sieczkarnia, bo ja w sumie nie wiem. Nie orientuję się, nie? Ja tak wiecie, ja wam widzowie te liczby tak rzucam na oko, co nie? No ale tak naprawdę widzowie to w sumie nie wiem, to może ważyć. Dobra widzowie, ja jadę. Wiecie, ja ogólnie mam naprawdę widzowie długą drogę, bo ja jadę widzowie aż na miejscowość do połowy. Także to jest widzowie naprawdę, to jest jakoś 43 km od tej wioski. Także czeka mi naprawdę widzowie długa ogólnie podróż. Wiecie, ja z takim oczywiście tutaj transportem, co ja jadę z taką wagą, to ja prawdopodobnie widzowie będę jechał kurwa z 2 godziny chyba tam. Dobra, ja wam widzowie odpalę kamerę, jak kurwa będę przynajmniej jakiś kurwa, nie wiem, z 3/4 tej drogi, nie? No, odpalam widzowie ogólnie kamerę, jak będę widzowie się tam gdzieś zbliżać, co nie? Przynajmniej jak wjadę do wioski, to wam odpalę kamerę. Dobra, to widzimy się za chwilę. Ogólnie widzowie to powiem wam tak, że jadę, jadę, znajduję się takim kurwa dosyć w sumie szerokim polu, bo po lewej stronie jest pola, po prawej są pola. I ogólnie z tego co ja widzę, bo nie działa mi lokalizacja, no po prostu w ogóle widzowie nie ma tutaj zasięgu, nie? Jesteśmy tak naprawdę w szerokim polu, gdzie tak naprawdę powinien być ten zasięg, nie? Ale okazuje się widzowie, że tak naprawdę zasięgu nie ma, nie? I ja tak ogólnie widzowie sobie stoję, bo praktycznie prawie złapałem gumę. Tak można widzowie powiedzieć, z dwóch stron, nie, z jednej w sumie tylko. Złapałem widzowie, powiem wam, że gumę. Nie wiem widzowie, czy koło po prostu idzie do wyjebania, czy nie, czy po prostu Tak jest duży widzowie ciężar, że po prostu koła opadły aż do ziemi. Że tak naprawdę, że na dętkach stoi. Ale tak ogólnie widzowie się rozglądam i z tego co ja wiem, to PGR chyba znajduje się gdzieś tam. Tam jak jest widzowie ta kukurydza, bo widzicie, tam stoją takie duże trzy garaże. To chyba widzowie są obory nawet, albo tam jest jedna obora po lewej stronie i dwa garaże. I ogólnie widzowie jest tam zaogrodzone, nie? Z tego co ja widzę. I najprawdopodobniej widzowie tam znajduje się ten stary nasz PGR, gdzie po prostu oddajemy naszą sieczkarnię do remontu. Więc oczywiście widzowie nie będziemy czekać. Ja sobie widzowie zapalam lubinę, bo ja sobie widzowie go oczywiście zgasiłem. I wiecie, takim najmniejszym w sumie najpowolniejszym tempem jakim jechaliśmy. Ja w sumie widzowie jechałem 3,5 godziny, dokładnie widzowie tak. Jechałem widzowie 3,5 godziny. Jak tu stoję, więc 3,5 godziny, jechałem 45 km, nie? Także no naprawdę widzowie tragiczny czas, wiem, ale no widzicie, jak ja mogę jechać takim tempem jak 15 na godzinę, no to nie możecie się widzowie tego dziwić, że ja po prostu tak powoli jadę i że tak długo ten czas robiłem, no ale możecie sami zauważyć, ja jadę widzowie dosłownie 8 na godzinę. Teraz widzowie w tym szerokim polu, na tym polnej drodze jadę tylko 8 na godzinę, więcej nie jestem w stanie jechać, no to wiecie, jak ja jechałem cały czas tylko 10 na godzinę, 15, 16, 17, 13, no to wiecie, no to taki czas uzyskałem to, nie? No także w sumie nie ma co się dziwić, ale naprawdę jest końcóweczka, nie? Bo naprawdę widzowie dojeżdżałem praktycznie do tego starego, nie opuszczonego, tylko starego, no z tego starego PGR-u, gdzie tak naprawdę widzowie będziemy remontować oczywiście to sieczkarnię, nie? W sumie zobaczymy tak naprawdę widzowie ile nam to wyjdzie na tej sieczkarni, nie? Jeśli chodzi widzowie o cenę do tego remontu tej sieczkarni, to naprawdę widzowie jest interesujące i ciekawe widzowie ile to wyjdzie, nie? Za takie coś. Ale myślę, że jakoś tam nie tak dużo, nie? Mam nadzieję, widzowie, że jakoś tam dużo też nie wyjdzie, wiecie. Mam mój budżet to jest na pewno jakieś 10 tysięcy, żeby wyłożyć oczywiście za naprawę sieczkarni. Za naprawę, bo wiecie, jeszcze header trzeba kupić. Header oczywiście tutaj prawdopodobnie też kupimy oczywiście z PGR-u, bo najprawdopodobniej oni ogólnie widzowie będą mieli taką sieczkarnię, a dzisiaj do tej sieczkarni ogólnie będą widzowie mieli ten header, także prawdopodobnie po prostu kupimy od nich, nie? Od nich po prostu kupimy tą sieczkarnię, znaczy do sieczkarni header i wiecie, nie? I oni tak samo widzowie wam wyremontują ogólnie nam i będziemy ogólnie widzowie zadowoleni, nie? Bo tu i to widzowie nam zrobią i będziemy mieć wszystko ogólnie zrobione, nie? Możecie zauważyć, tak właśnie wygląda ten PGR. Tutaj widzicie, jest wszędzie zaogrodzone, to widzowie takie silosy są na kiszonkę. Tutaj jest widzicie hala, tam jest widzowie ten beczka na paliwo. Tutaj dużo hala, tu też dużo hala, tam obora z krowami, jak widzicie, nawet dwie obory stoją. Tam jest gnojowica, widzicie, wszystko jest, co nie? O, i na widzę stoi taka sama laweta tutaj, zobaczcie. Taka sama ogólnie widzowie laweta, nie? Co ma Krzysztof, nie? Taka co ogólnie widzowie też jadę, nie? Ogólnie taka sama laweta. I teraz tak. Zobaczcie tutaj, że tutaj będziemy wjeżdżać, dokładnie widzowie tak, będziemy właśnie wjeżdżać na ten tutaj, na ten kanał, bo widzicie, tutaj jest dużo tych mechaników, co nie? I to jest tak, że ogólnie mamy wjechać na ten kanał, mamy zostawić sieczkarnię i możemy sobie widzowie właśnie już pojechać do domu, co nie? I oni mają widzowie tu już sami naprawić. Czekajcie, ja sobie widzowie zajadę tutaj elegancko, ja sobie widzowie otworzę oczywiście te podpory.
O, dobra, podpory sobie otworzę. I teraz widzowie sobie elegancko zjedziemy oczywiście sieczkarnią w dół. No, tylko czekajcie, widzowie, bo nie wiem, czy ona działa, czy paliwo ma. No zobaczcie, i on na tym ogólnie, widzowie, na tym kanale naprawiają ogólnie wszystkie, wiecie, ciągniki, kombajny i takie sieczkarnie, nie? I wiecie, ja jestem ogólnie, widzowie, umówiony tak, że po prostu mam tę sieczkarnię postawić sobie tutaj. Tu mam sobie, widzowie, ogólnie wjechać i tu po prostu mam tą sieczkarnię sobie zostawić. Tylko kurwa cholera jasna, widzowie, coś nie mogę wjechać od tej strony. Czekajcie, ja widzowie spróbuję przejechać koło tego Lubina, koło tej lawety. Ogólnie możecie zauważyć, że to w sumie widzowie taka sama tak naprawdę laweta, nie? Nie wiem w sumie jak to się widzowie okazało, że ogólnie jest taka sama, że ktoś po prostu też tu przyjechał. Czekajcie, teraz tak, ja ją postawię tutaj. Czekajcie, spróbuję wjechać tą stroną. Może po prostu tam coś jest, coś tam ogólnie koliduje. Mam postawić, ogólnie tak zobaczę, no tak ogólnie wygląda TPGR, co nie? Dobra, czekajcie, zajeżdżamy sobie. O, dobra, widzowie, teraz ogólnie udało się wjechać. Dobra, zostawimy sobie widzowie tutaj. Ja sobie widzowie tędy pójdę. Zobaczcie, widzę, tutaj ogólnie jest olej, co nie, jakieś kombinerki, klucze leżą, młotki, tu widzicie, widzę, tu jest tyle mechaników, co nie? Tutaj prawdopodobnie olej się znajduje, wiecie, do spuszczania, co nie? No i ogólnie zobaczcie, no tu jest dużo tego wszystkiego, nie? Tak naprawdę widzowie, oni tym się zajmują, to remontują. Zobaczcie, to jest tyle mechaników, to jest 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dużo, to jest też kierownik oczywiście, mechanik. Wiecie, to jest ogólnie, to jest prawdopodobnie chyba ten szefu, co nie? No i wiecie, ja po prostu w takiej postaci zostawiam oczywiście ten kombajn. Tu w sumie więcej nic nie będę tak naprawdę ruszać. No i wiecie, i zobaczymy ogólnie, będziemy widzowie czekać na sam telefon, kiedy widzowie oczywiście do nas zadzwonią z oczywiście odbiorem tej sieczkarni z PGR-u, nie? Ja w sumie widzowie tak naprawdę byłoby to na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja oddaję oczywiście widzowie w ręce mechaników oczywiście nasze sieczkarnię i będziemy oczywiście czekać na rezultaty i oczywiście naprawę. Dzisiejszy odcinek byłby to na tyle, dajcie łapkę w górę po dzisiejszym oczywiście odcinkiem, nie zapomnijcie, żeby zostawić łapkę, subskrypcję na kanale, bo lecimy jak z obrzuszami, wiecie, po 40 tysięcy subskrypcji. Daj suba, daj łapkę w górę, napisz komentarz z hashtagiem, czyli hashtag pokrywa. I w dzisiejszym odcinku było to na tyle. Trzymajcie się mordeczki, do kolejnego odcinka już niebawem, także nara!